Wow. No już nie ma sufita. Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Czarno Biały Urbex. Dziś odwiedzimy sobie ośrodek wczaso-, wczasowo-wypoczynkowy Uroczysko. Będzie to nocna eksploracja, jak widzicie. Zobaczymy, co tu się dzieje. Wow! Zobaczcie na to, jakie szyby wysokie. Mega. Jeszcze po, o, właśnie jeszcze o takiej porze. Dach. Nie spodziewałem się, że jeszcze pralkę zastanę. Wow. Wchodzimy do... To jak... Ale tu papierów jest. Szachy, osiemdziesiąty trzeci rok. Fajny obrazek. Co to na przykład tu będzie? Wyposażenie domu, domku. Wersalki, dapczane, koce. Całe wyposażenie. Wow. Dokumentacja. Nieźle, nieźle. Pusta sala. Łazienki nie może zabraknąć. Zapewne prysznic. Albo tu prysznic. A tu kibelek. Tu może jest dla pracowników jakieś pomieszczenia. Albo i dla gości, nie wiem. Nie mam pojęcia. Ale powiem szczerze, po zmroku, na przykład przez te okna jeszcze tamte drzewa, nieźle to wygląda. Potężna sala. Widać jakieś wzory. To plastik. Jakby gips. Takie płytki gipsowe. Ale te okna, prześwit nieziemski. Trzy takie okna, tutaj takie największe. Widzę, że się to tam ciągnie. To raczej wejdziemy sobie tędy.
Tutaj też takie, tu zapewne był pokój, ale to wygląda na przykład jak jakaś świetlica albo recepcja. Potężna. Nieźle, nieźle. Patrzcie w ogóle, jaki kominek. Nieziemski. Zajrzymy sobie tam. A tu widzę jakieś pozostałości, nie wiem, po radiach czy po czym. Elektronika. Tutaj, wow. No już nie ma sufita. Nieźle, nieźle. Tutaj to w ogóle nie ma. Tu jest końcówka. Tu piwnice jeszcze są. Wow. Nie spodziewałem się. Tutaj mamy łazienki. Jacie, gacie. To wszystko z góry. O lolo. O lolo. Wszystko zakwita. Powiem szczerze, istny labirynt. Patrzcie, co natura robi. Ja. Jeszcze to się tam ciągnie. Normalnie w szoku jestem. Jakaś wełna na podłodze. Kibelki. Dobra, idę z tej wełny. A tutaj blacha to się trzyma na słowo honoru. Oby chwilkę wytrzymała jeszcze. Wszystko leci, po prostu woda. Ale klimacik, powiem szczerze, niezły. Tutaj co będziemy mieli? Tarasik. Zobaczymy, jak to się ciągnie, aż tam. To ogólnie skręca w prawo i tam jeszcze jest. Więc sporo. A tam jakby było słychać rzekę jakąś. Tu są schody.
Tak, tam jest rzeka. Powiem nawet takie fajne miejscowa. Pokoje. Wow. Tak wyglądał sufit z jakimiś wywiecznikami. Dziwne trochę. Tu chyba były jakby pokoje albo kuchnia, bo takie kafelki są. Dziwne niektóre pomieszczenia. Tu ale zalało. Wow. Dziura i mokre, mokry sufit. <laughs> Wow, tutaj też. Nieźle. Ciekawe, czy będzie normalne zejście do piwnicy. O, lepiej na przykład jak tutaj i mo- może być dziura nagle. Lepiej zachować ostrożność. Zajrzymy sobie tak jakby tam było wejście do piwnicy. To już mamy obczajone. Tutaj jest kolejne takie ekstra okno duże. Nawiew. Wow. Powiem szczerze. A nawet się cieszę, że zastałem noc w tym ośrodku. Chociaż taki klimacik jest. Lekko horrorowy. Nie powiem, że nie. Dziwi mnie to, że takie właśnie duże sale są. Albo to i mogła być kuchnia. Macie takie nawiewy niezłe, niezłe. Tutaj się gotowało, tam się na przykład wydawało posiłki. Chyba. Albo sklepik. T V jakieś. Tutaj mega to robi robotę. Taka kurtyna. Tak jakby jak na weselach. Tutaj na przykład państwo młodzi sobie siedzieli. Nieźle to wygląda. I wiecie, tu sobie chowali takie rzeczy. O właśnie, a tutaj była kuchnia. I to wszystko się łączy. Ja. I patrzcie, te okna w ogóle, ja. No nie mogę. Wszystko tak oszklone dookoła. Jaki tu prześwit fajny mu- musiał być. Ekstra. I sala na potańcówki.
Mega, powiem. To widać, jakby była sala weselna, można tak powiedzieć, i pokoje. To nieźle. Gdzie tu dojdziemy? Aha, tu dochodzimy tak jakby do końca, czyli tu, gdzie żeśmy byli. Tam się wchodziło na przykład, albo tędy. No i się wchodziło w hol. Tam restauracja, powiedzmy też. Tu recepcja. I do pokoi. Więc parter mamy obadany. To polecimy teraz obczaić piwnicę. Schodzimy do piwnic. Schodami. Tam sobie leci, leci, leci woda. Wejdziemy niestandardowo, czyli oknem. Tu jakaś rura otynkowana. Chyba z azbestem. Tu mogły być piece na przykład. Bo też ogrzewanie jakieś musiało być. Takie pomieszczenia techniczne. Wow. Ale powiem, klimacik jest. I tu niezły. Dobra, tu nigdzie nie dojdziemy. Tu tak jakby był, była dziura do komina albo do wentylacji. W ogóle jakie drzwi. Wejście. Drugie wejście. Schodki. Wow, ale to nieźle wygląda. Jakieś garnki. Wow, zaraz tam zajrzę. Fajny garnek. I kontakty. Macie jakiś... Macie tu, tunel techniczny. Wow. Ale śmietnisko. Piece, rury, woda. Na pewno.
Słoiki, butelki. Butelki wiadomo po czym. Jak wesele to wesele. Ale tutaj tak kapie woda, że strach się bać. Nie wiadomo, co jest w tej, tych beczkach. Lepiej nie otwierać. Oj, tu macie piec na sto procent był. Nieźle, nieźle. I z tego miejsca będziemy kończyć tą niezłą przygodę. Jeżeli wam się podobało, subskrypcja, dzwoneczek. I co? Widzimy się w kolejnym odcinku.